Dobra, teraz można. To jest turbina. A tam idzie dym.
Tam kop.
Tam kopci, tak. To jest profesjonalna regulacja gazu bez airboxa i bez niczego. Najważniejsze, że działa.
Najważniejsze, że gaśnie.
No.
O, już nie gaśnie.
No dobra, już nie gaśnie. O. Gaśnij.
Nie, chyba. No. Bo on przygaśnie, doda sobie sam gazu
<laughs>
i się znowu odchodzi. Teraz to jest za.
Za dużo już miał.